Witam was, kochani, bardzo serdecznie, z tej strony Cezarus. A to jest mój pierwszy, być może nie ostatni audiolog, w którym no, na początku chciałbym przeprosić za moją dwutygodniową, a może nawet więcej, nieobecność na YouTubie, ale no jednak na początku byłem, 2 tygodnie temu byłem chory przez cały tydzień, no a potem szkoła, nadrabianie, wiecie jak jest. Pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, to mój wyjazd na PGA do Poznania. Będziecie mogli mnie zobaczyć tam, jeżeli ktoś będzie. <laughs> Znaczy, nie zobaczycie mnie, bo nie wiecie, jak wyglądam. No to trudno, ale na pewno dowiecie się, jak wyglądam. Będę mógł, ukażę moją twarz na PGA, bo chciałbym zrobić parę relacji dla was. Ale jak to będzie, to jeszcze nie wiem. Tutaj dla was renderuje się, znaczy będzie się renderował kolejny odcinek Saints Row'a. Więcej szczegółów nie będę wam zdradzał, zobaczycie sobie. Nie wiem, chyba w tym samym dniu, co puszczę audiologa, to puszczę właśnie ten film z Saints Row'a wieczorem. Także tak. Co ja jeszcze chciałem wam powiedzieć? Aha, serię. Jak na razie utrzymujemy to, co jest, czyli LOL, Saints Row i pytanie do was. Z czego chcielibyście, żebym nagrał coś dla was? Bo nie mam za bardzo koncepcji, z czego bym mógł nagrać. Poza tym nawet nie mam za bardzo czasu. Na pewno w planach mam zrobić serię z gry War Thunder z moim kumplem z klasy, znaczy ze szkoły, nie, bo do klasy tam nie chodzimy razem, ale ze szkoły, który będzie dopiero zaczynał. Także chciałem go też wprowadzić na scenę YouTube'ową. Już grałem, nagrywałem z nim kiedyś z War Thundera, a on teraz postanowił, że też zacznie nagrywać i tak dalej. Postanowiliśmy razem nagrać coś dla was z tej właśnie gry. Nie wiem, czy ja coś jeszcze mam dla was żeby was o czymś poinformować. Z czymś istotnym. No na pewno odcinki będą ukazywać się raczej że teraz rzadziej z tego, że no jest szkoła, trzeba się jednak uczyć, tak?
Teraz pewnie mnie spijecie. Ten się uczy, już to mało się trzeba uczyć, po co się uczysz? Ja nie jestem z tych, którzy ściągają, chociaż czasami mi się zdarzy, ale rzadko. Raczej staram się umieć na każdą lekcję ze wszystkiego. No, to ja bym w takim razie już z wami się żegnał. Komentujcie, subskrybujcie. Przypominam jeszcze raz, czego byście chcieli, żebym nagrał dla was. Nie wiem, co ja tu mam w ogóle. Jakieś nubskie gry w ogóle. Jakieś Minecrafty, PlanetSide'y, World of Tanks. No nie wiem, nie wiem. Bo podeślijcie mi jakieś pomysły, z czego chcielibyście zobaczyć u mnie serię. Także do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!